Dzień dobry widzowie, dzisiaj będę mógł używać wyłącznie broni, które wylosuje mi koło fortuny. Na początku będzie kategoria broń główna. I gra i koło fortuny wylosuje mi broń główną, którą będę musiał używać. Więc ja bez przedłużania zaczynam z odcinkiem. Lecę już z losowaniem. I proszę, aby trafiło mi się coś, co lubię naprawdę. Snajper może być. Jak widzicie, mogę używać tylko snajpera. Nie wiem, czy to będzie takie proste. Napiszę mu only sniper, aby też używał snajpera. Ponieważ nie chcę, aby mnie porobił z czegoś innego. Tak, używa snajpera. Osobnik używa snajpera. Jest to znak dobry, a nie zły. No nie. 50. Ej! Co to? Co to mają być za pistoleciki? Ja nie należę do najlepszych na snajperze. Napiszę mu only sniper. Więc kurczę, idzie mi słabo, 2-0. Bo w pierwszej rundzie używał innych broni. Co on pisze? Jest! Heada. Kolejna runda.
O nie. Kurczę. Boże. Pay to win. Pay to win, gościu. Only. Sniper. Nie. Kurczę. A ja nie mogę używać innej broni. Ten gościu mnie tak denerwuje. On będzie ciągle spamił tymi pistolecikami, no to ja się wkurzę i... Słabo. Tragedia. Jakaś. Co on pisze? To chyba nie do mnie. Serio? Głupia katana. O, no dobrze. Więc... Będzie kolejna runda i kolejne losowanko. Ale teraz z inną bronią. I wylosowało mi się to ustrojstwo zwane Uzi. Nie. Przełączam. Mam jedno przełączenie na każde koło. Proszę, tylko nie to ustrojstwo. No, handgun. Jest to najgorsza broń na całym świecie. Widzimy w kolejnej grze strasznie długo, ale to strasznie długo zajęło mi czekanie w lobby na grę. Mogę używać tylko broni, której nie lubię. No nie! RPG! RPG! Serio! Gościu! Tak się nie robi. Nie używa się tej broni. Hop, zgin, zginiesz. Musi zginąć. On mnie nie ma na dwa hity. Z tego czegoś. Z tego czegoś zwanego RPG. Niestety. No. Nie najlepiej. Szukam go. I rzeczywiście znalazłem, ale przegrałem. Kiepsko.
Nie pykło. Moltow. Uważam. Na to. Gin! Czemu to mi nic nie zadaje? RPG używa. No nie, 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 nie teraz, nie teraz, nie, nie używaj RPG. To jest dla no-skillów broń. Ja wam nie polecam używać RPG. W ogóle na niczym, na żadnych mapach, bo jest to no-skillowa broń i ludzie będą was wyzywać, jak będziecie używali tej broni. Bo nikt jej nie lubi. Na przykład ten gościu, na przykład to jest taki typowy spamer RPG. Nie pykło. Nie! Kurde. Co się dzieje? Co się dzieje? Co się dzieje? Bro, przestań spamić wreszcie tym swoim śmiesznym RPG-iem. Jego śmieszny RPG mnie powstrzyma. Nie lubię spamerów. Na przykład nie lubię takich spamerów jak ten gościu. Jeśli też nienawidzisz spamerów, daj lajka, suba i komentarz. A ja w tym czasie dalej zabieram się za granie. Nie! Nie! 1 HP! Co ja właściwie robię? Proszę, nie, nie, nie. Ten RPG jest taki no skillowy. Muszę sobie zmienić wyposażenie. Niech będzie łuk. O! I zamrożenie. Zamrożę go. Zamrożę go z tego czegoś i dobiję go z tego pistoleciku mojego. Używa ustrojstwa zwanego RPG-iem. Dobrze, więc jeszcze ostatnia rundka. No i to będzie koniec.
To nie, tego ustrojstwa nie. Kolejne przełączenie. Pamiętajcie, że za każdym razem mam jedno przełączenie. Jak teraz mi się trafi jakieś ustrojstwo. Shorty. Jest! Dobrze, więc idę do jakiejś osoby i spróbuję go zastrzelić ze Shortiego. Dobrze, jesteśmy w kolejnej rundce z osobą, która ma 54 level. Mam nadzieję, że ta osoba będzie dla mnie, nie będzie dla mnie toksyczna. A zapomniałem, że nie mogę używać kolców, bo muszę... Naprawdę? Wyszła z gry? Jakie to jest chamstwo. Nieprawidłowo wygrana. To strata mojego czasu. Dobrze, jeszcze raz gram, bo ta wygrana się nie liczyła. Ile tu ludzi? 3, 2, 1. Kolejna gra. Muszę... Nie, proszę. No nie, znowu gramy z tym samym spamerem, który tylko RPG używa. Trudno, ja go zamrożę z mojego Freeze Raya i go dobiję shortim. Nie, zapomniałem, że on ma RPG. Przez chwilę naprawdę zapomniałem, że on ma broń, to ustrojstwo. To mi naprawdę przykro z powodu takich osób, co spamią RPG-iem. O, zamrożony? Jest! Oj! Oj! Nie! Użyłem łuku. Przepraszam, to nie było specjalnie. Ja za to najmocniej przepraszam, jak mogę. Bo to specjalnie nie było. W sumie należy mu się taka kara. Za bycie spamerem RPG-em. Bracie, nie! Short strasznie dużo zadaje, ale ciężko jest nim cokolwiek trafić. A ja mam takie ustawienia, że nie mam tego specjalnego celownika dla Shortiego. To już to było przypadkowo.
Proszę. Muszę to wygrać. Jest, nie, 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 nie. Nie dość, że ta osoba jest uzależniona totalnie od RPG, jest toksyczna. Dlatego muszę ją jak najszybciej pokonać. 2, 3, 2, 1. Nie! Ani razu nie trafiłem! Jaki ze mnie gracz? Dobra, i tak nie żyję. Haha. Nie zadziera się z osobami, które mają zamrożenie i shortiego. Zamrożony? Udało się? Nie udało się. Kurczę. Jest naprawdę słabo. Jest! Zabity. S. No, jest to chyba ostatnia runda, którą gram. Ale muszę ją koniecznie wygrać. Cokolwiek by się nie stało, wygram ją. Jest! Wygrana. To wyzwanie jest bardzo ciężkie. Bardzo. Nie będę oszukiwał. Praktycznie niemożliwe. Nie, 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 nie. Zamroziłem siebie samego. Nie, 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 nie. Przeżyj to. Nie, jest. Walnąłem go. I teraz drugi raz. Dobrze. Jest to koniec tego odcinka. Dziękuję za oglądanie. Pa!